Pani Marszałek. Szanowna Pani Marszałek, Panie i Panowie Posłowie, przedstawię na początek ocenę, informację, ocenę polityczną zdarzeń, jakie wstrząsają polską sceną polityczną od kilku dni. Zgodnie z procedurą parlamentarną będzie także czas na wystąpienia klubowe, a także pytania i odpowiedzi. Dlatego pozwolicie Państwo, że będę w tej chwili mówił o zasadniczych dylematach i problemach politycznych, a w drugiej części będziemy do Państwa dyspozycji, jeśli chodzi o bardziej szczegółowe pytania. Oczywiście tak czy inaczej muszę zacząć od przeprosin pod adresem opinii publicznej za bulwersujące, a momentami skandaliczne zachowania. Mówię tu o języku, o niestosownych słowach, jakie zostały nagrane na, w czasie nielegalnego podsłuchiwania urzędników państwowych, w tym ministrów. Tak czy inaczej, ze względu na to, że y, nielegalne podsłuchy zostały ujawnione, ci, którzy, mam nadzieję, wstydzą się za to, w jaki sposób się zachowywali, i tak mają także osobisty, indywidualny, ale także polityczny obowiązek wytłumaczenia się z tego przed opinią publiczną, począwszy od własnego domu, skończywszy na parlamencie. Ale nie obyczajowe dwuznaczności czy skandale są istotą problemu, przed jakim dzisiaj stanęliśmy, zarówno jako rząd, ale myślę, że można mówić tutaj o całym państwie polskim. Jest oczywiście wątek prawny, czyli wątpliwości, o których mówiła prokuratura, a także ja od razu w swoim pierwszym wystąpieniu, w odniesieniu do urzędników, urzędników, którzy zostali nagrani nielegalnie i z którego to nagrania może wynikać przekroczenie prawa. Tutaj na szczęście parlament poza oceną tego zdarzenia nie musi wykonywać żadnych czynności ze względu na to, że podjęła je prokuratura. Sam tryb działania, jaki podjęły instytucje państwowe, organa państwowe, od razu po ujawnieniu nielegalnych nagrań, Pokazują, że instytucje odpowiedzialne za ład prawny są gotowe do działania szybkiego. Natomiast jeśli chodzi o taki kontekst publiczny, to charakter tej sprawy, a więc publiczne ujawnienie najbardziej intymnych, służbowych, prywatnych rozmów i spotkań daje wszystkim obywatelom gwarancję, że sprawa nie może być sprawą poufną, bo stała się publiczną w, od pierwszych godzin jej zaistnienia. To ma poważne znaczenie, to, że rozmawiamy przy otwartej kurtynie, niemalże online, niczym w studio telewizyjnym. Z jednej strony mówimy o nielegalnym podsłuchu, ale z drugiej strony możemy powiedzieć, że nikt z bohaterów tych, tej sprawy nie może udawać, że nic się nie stało. I jestem o tym przekonany, że każdy z obywateli, pomijając inne instytucje życia publicznego, ale także każdy z obywateli wyciągnie własne wnioski i własne oceny na podstawie tego, co przeczytał lub usłyszał. Ale chcę podkreślić, bo taki jest też powód, jak sądzę, kluczowy powód, że tematem zajmuje się dzisiaj parlament, chcę podkreślić znaczenie polityczne i prawdziwe, głębokie problemy, jakie związane są z tak zwaną aferą podsłuchową. Otóż ten prawdziwy problem ma charakter stricte polityczny. Po pierwsze, dzisiaj w parlamencie dyskutujemy, a dyskusja poprzedzona jest wnioskami między innymi o odwołanie ministrów, o y, odwołanie rządu, ponieważ zapowiedziano także wnioski o tak zwane konstruktywne wotum nieufności. Ta, dzisiaj ta wielka dyskusja i oczywisty kryzys polityczny wywołany jest przez przestępstwo. Chcę bardzo wyraźnie podkreślić, że nie lekceważąc lekcji, jaka płynie z nagrań, lekcji, z której powinni wyciągnąć wnioski wszyscy bez wyjątku, zarówno nagrani, jak i ci, którzy obawiają się, że mogli być nagrani. Lekcji, którą powinni odrobić wszyscy uczestnicy życia publicznego, którzy mają wystarczającą wyobraźnię, że jednak prawdziwym problemem politycznym jest fakt, że grupa przestępców, z jakiego powodu o tym za chwilę, pozwoliła sobie na nielegalne nagrywanie i podsłuchiwanie, a następnie publikowanie materiałów, które doprowadzają do takiego wstrząsu, jakiego jesteśmy uczestnikami i świadkami. Dlaczego uważam, że mamy do czynienia z kryzysem politycznym i z problemem o charakterze politycznym? Po pierwsze, dzisiaj znamy już kontekst i tło tych zdarzeń.
Dzisiaj informacje po pierwszych zatrzymaniach wskazują jednoznacznie na to, że osoby podsłuchujące mogły kierować się tak czy inaczej złymi intencjami. Po pierwsze, nie ulega wątpliwości, niezależnie od tego, kto ma jaki status społeczny, że nielegalne, że podsłuchiwanie bez wiedzy osoby podsłuchiwanej, nagrywanie i upublicznianie tego typu materiałów jest przestępstwem. To jest bezdyskusyjny fakt prawny. Po drugie, mamy do czynienia z ludźmi, mówię o pierwszych zatrzymaniach, których intencje biznesowe lub polityczne dzisiaj wydają się dość oczywiste. Chcę bardzo wyraźnie podkreślić, że w przyszłości tych wątków pojawić się może więcej. Dzisiaj nikt nie jest w stanie zdefiniować precyzyjnie, jakie powody bezpośrednio powodowały zleceniodawcom i wykonawcom tego procederu podsłuchowego. Jak wiemy z dat opublikowanych nagrań, proceder ten trwał co najmniej no, półtora roku i miał miejsce nie w jednym miejscu i dotyczył dziesiątków, a może setek ludzi. Wiemy, że tak czy inaczej zaangażowane lub kojarzone z podsłuchującymi i nagrywającymi osoby związane są także z interesami, wobec których państwo polskie miało swoje określone zdanie i wobec których także podejmowało określone działania. Chcę podkreślić znaczenie tego tła. Po pierwsze, mówimy o osobach zaangażowanych w działalność gospodarczą związaną ściśle z energetyką. Sytuacja, z jaką mamy miejsce w ostatnich dniach, poprzedzona była dość zdecydowanymi działaniami służb państwowych wobec importerów i dystrybutorów węgla na dużą skalę. Zdajemy sobie sprawę, że ten wątek może być wątkiem pobocznym albo nie wyłącznym, ale nie ulega wątpliwości, że jest on obecny w tej sprawie. Chcę mocno podkreślić, że dotychczasowa wiedza o zagrożeniu interesów państwa czy stabilności państwa w związku z aferą podsłuchową każe szczególnie mocno i wnikliwie badać także związki osób bezpośrednio zaangażowanych w ten proceder z przedsięwzięciami gospodarczymi i ze środowiskami, które były aktywne także jeśli chodzi o problematykę gazową.
To w tej chwili nie jest już nawet tajemnicą publiczną. Nie jestem upoważniony do epatowania informacjami, które mogą być w dyspozycji premiera, ale nie ulega wątpliwości, że ten kontekst musi budzić najwyższe zaniepokojenie. Skala zdarzeń, z jaką mamy do czynienia, mówię o skali tego procederu podsłuchiwania i nagrywania, jest, jak sądzę, adekwatna do skali interesów. I nie mówię tutaj tylko o interesach polskich firm, dwuznacznych lub nielegalnych, jakimi służby państwowe jakiś czas temu się zajęły. To tło jest szerokie, bo dotyczy kilku zdarzeń, które państwo mieli także okazję obserwować w ostatnich kilku czy kilkunastu miesiącach. I są one związane bezpośrednio lub pośrednio z aktorami tego przedstawienia, tego dramatu, z jakim mamy do czynienia w ostatnich kilku dniach. Mają związek z, z osobami, które działały w dziedzinie połączeń gazowych między Polską a Rosją. Każdy, kto interesował się na tej sali problemem tak zwanej pieremyczki, czyli połączenia gazowego, które miało omijać Ukrainę, pamięta także zdarzenia, z którymi związane są niektóre osoby pojawiające się w kontekście afery podsłuchowej. W tym tle jest handel węglem zza wschodniej granicy na wielką skalę. Rozpoczęliśmy bardzo energiczne działania w związku z sytuacją także w polskich kopalniach, między innymi na wniosek związkowców. Nie ma żadnego powodu, żeby twierdzić, że jest bezpośredni związek między tymi działaniami a akcją podsłuchową i ujawniania podsłuchów. Ale nie ma też żadnego powodu, aby nie dostrzegać związku między jednym a drugim zdarzeniem. Mam nadzieję, że postępowanie, śledztwo, a następnie proces rozwieje wątpliwości, potwierdzi lub odrzuci te skojarzenia, które dzisiaj wydają się jednak dość oczywiste. W tle jest także sytuacja na Ukrainie i sytuacja w Europie. Chcę mocno podkreślić, dzisiaj mogę zdefiniować precyzyjnie poważne, fundamentalne interesy państwa polskiego, które mogą być zagrożone lub osłabione w związku z aferą podsłuchową, z czego nie musi wynikać bezpośredni związek afery podsłuchowej lub samego faktu jej ujawnienia w tych dniach a naruszeniem czy osłabieniem tych interesów. Ale zadaniem Wysokiej Izby, o tym jestem też przekonany, jest ocena skutków wyreżyserowanych, zaplanowanych, zgodnych z intencjami sprawców tego, tej afery, albo będących rykoszetami. Ale te skutki są bezdyskusyjne. Te skutki to osłabienie możliwości wpływania ze strony polskiego rządu zarówno na nową konstrukcję, nową architekturę personalną i instytucjonalną w Europie. Mówiąc ludzkim językiem, za dwa dni przystąpimy do pierwszych bardzo ważnych decyzji w Brukseli i będziemy decydować o dwóch kwestiach. Kto będzie rządził instytucjami w Europie? I chcę powiedzieć, że Polska nie była, moim zdaniem nadal nie jest, ale z całą pewnością nie była bez szans, aby być obecna przy tych najważniejszych rozdaniach. I tego samego dnia będziemy także dyskutowali o Unii Energetycznej i o mechanizmach bezpieczeństwa energetycznego Europy w kontekście kryzysu ukraińskiego i konfliktu rosyjsko-ukraińskiego. Dobrze wszyscy Państwo się orientujecie, że rola polskiego rządu i całego państwa polskiego w kontekście bezpieczeństwa energetycznego, rekomendacji Komisji Europejskiej, które zostały przygotowane na to najbliższe posiedzenie, spór o to, na ile Europa ma być niezależna od wschodniego gazu, że w całym tym procesie Polska, polski rząd i polskie państwo odgrywało naprawdę kluczową rolę. Jeśli chodzi o ten element, który najbardziej bezpośrednio rzuca się w oczy po pierwszych dniach ustaleń, czyli handel węglem, sprawa jest na dużą skalę. Mówimy o bardzo poważnych pieniądzach, ale przede wszystkim mówimy o bardzo realnym wpływie obrotu węglem i, i, i tym, jaki to jest węgiel i skąd to jest węgiel, na całą strukturę i bezpieczeństwo polskiej energetyki. To nie jest tylko mój wniosek. Powstaje zatem kluczowe polityczne pytanie. Czy dzisiaj w polskim Sejmie będziemy podnosić rękę, zabierać głos, podnosić rękę w czasie głosowania, w czasie głosowania, zabierać głos, argumentować zgodnie ze scenariuszem, który powstał, nie wiemy w tej chwili gdzie i nie wiemy, czyjego autorstwa jest ten scenariusz, ale jedno wiemy na pewno, a przynajmniej wszyscy mamy taką nadzieję, że ten konspiracyjny scenariusz związany z aferą podsłuchową i z nielegalnymi nagraniami nie powstał tu, w polskim Sejmie, ani w żadnej polskiej instytucji życia publicznego.
I dlatego będę zwracał się do wszystkich posłanek i posłów, niezależnie od ugrupowania, żeby głęboko przemyśleli, czy na pewno w interesie kraju jest świadomie lub nieświadomie, ale realizować scenariusz, który nie powstaje w instytucjach polskiego życia publicznego, w parlamencie czy w rządzie. Jeśli każdy z was udziela sobie dzisiaj innej odpowiedzi, odpowiedzi na kluczowe pytanie, kto podjął decyzję o podsłuchiwaniu polskich polityków, w tym ekipy rządzącej? Kto podjął decyzję o ujawnieniu nielegalnych podsłuchów? Kto podjął decyzję o takim, a nie innym scenariuszu ujawniania materiałów z nielegalnych podsłuchów? I macie prawo do szukania takiej odpowiedzi. Ale jedno jest pewne, że ten, kto to zrobił, pisze scenariusz w konspiracji, a efektem tego scenariusza są straty dla państwa polskiego, a nie zyski. Nie wiem, jakim alfabetem ten scenariusz jest pisany, ale wiem bardzo dokładnie, kto może być beneficjentem politycznego chaosu czy obniżenia reputacji państwa polskiego. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Ja mam prosty plan, który będzie zależał w dużym stopniu od Wysokiej Izby. Znaczy przede wszystkim potrzebujemy pewności poza granicami Polski, że państwo polskie funkcjonuje sprawnie i że radzi sobie także z tym niestandardowym i bardzo poważnym kryzysem. Że polski rząd dysponuje mandatem wynikającym i z wyborów, i z większości parlamentarnej w przeddzień negocjacji w Brukseli. Że polski rząd dysponuje tym mandatem, a więc ma rzeczywistą władzę pochodzącą z większości w parlamencie w sytuacji, kiedy będziemy walczyć, tak jak przez ostatnie miesiące, o takie, a nie inne zapisy dotyczące tak zwanej Unii Energetycznej, czyli większej niezależności Europy, w tym Polski, od jednego dostawcy gazu i innych surowców energetycznych. W tym planie nie ma, nie może być miejsca na dwuznaczności. Nie może być miejsca na domyślanie się przez dzień, tydzień i miesiąc, czy jest jeszcze rząd w Polsce, czy za chwilę upadnie. W tym planie nie może być miejsca na realizowanie scenariusza, to znaczy przestępcy, którzy nagrywają, podsłuchują, nagrywają, a następnie upubliczniają nagrania z podsłuchu, będą dyktowali sposób postępowania parlamentowi lub rządowi. Ja chciałbym i chcę być tego także gwarantem, że w tej Izbie i w rządzie, szczególnie w kontekście spraw międzynarodowych, będziemy realizowali wyłącznie polskie scenariusze i otwarte scenariusze, to znaczy takie, które nie powstają w konspiracji przez ludzi, których przecież imion, nazwisk, intencji państwo nie znacie. Ja z całą pewnością nie podejmę żadnej decyzji jako premier polskiego rządu, która będzie podyktowana intencjami i zagraniami tych, którzy nie wahają się popełnić przestępstwo, aby wpłynąć na sytuację polityczną w Polsce, w rządzie, w parlamencie. I przestrzegam wszystkich przed udziałem w tego typu scenariuszu, dopóki nie poznacie jego wszystkich elementów, całego tła, wszystkich intencji i przede wszystkim autorów. Zdaję sobie sprawę, jaki kryzys zaufania jest dzisiaj obecny w tej sali i na zewnątrz. I zdaję sobie sprawę, że ludzie bardziej niż kiedykolwiek dotąd mogą mieć dosyć polityki i że współodpowiedzialni za to są ci, którzy używali języka i sposobu rozmowy nie do zaakceptowania. Ale zdaję sobie także sprawę, że na szali są dużo poważniejsze interesy niż kwestie dobrego wychowania czy kultury, chociaż naprawdę nie można tej drugiej sprawy lekceważyć. Jeśli uznajemy tu w parlamencie, że scenariusz wynikający z afery podsłuchowej powinien wywołać zmianę polityczną, to chciałbym, abyście państwo zachowali suwerenność swoich decyzji, to znaczy, żeby nie poddać wątpliwość zasadę samostanowienia polskiego państwa o tym, co czyni. To znaczy, abyśmy my autonomicznie tu w parlamencie podejmowali decyzje o przyszłości polskiego rządu, o większości w parlamencie, a nie, nie realizowali tej opowieści, którą snuje ktoś nam w tej chwili jeszcze nieznany i o nieznanych, ale na pewno złych intencjach. Są tylko dwa sposoby. Tak naprawdę te uczciwe, otwarte sposoby do zaakceptowania przez opinię publiczną, aby zmienić władzę w demokratycznym państwie, a więc także w Polsce. To są wybory, bo wyborcy decydują w pierwszym rzędzie o tym, kto ma mandat, a więc większość do sprawowania władzy, a pomiędzy wyborami to jest większość parlamentarna pochodząca z wyborów.
Ja od jutra w Brukseli muszę mieć pewność, że dysponuję większością, która pozwala mi kontynuować pracę w parlamencie i w rządzie jako szefa rządu i koalicji większościowej. Bez tego mandatu, a Wysoka Izba ma prawo ten mandat podtrzymać albo odebrać ten mandat. Bez tego mandatu nie będę skuteczny. Bez tego mandatu rząd nie będzie twardy i konsekwentny w wyjaśnianiu zarówno afery podsłuchowej, jak i realizowaniu interesów państwowych. Dlatego kończę to wystąpienie wnioskiem, który składam na ręce pani marszałek Sejmu o wotum zaufania dla rządu z prośbą o jak najszybsze przegłosowanie tego wniosku. Dziękuję bardzo.